Holidays, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes. Holidays. Holidays, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes. I'm packing all my stuff, 'cause I can't get enough. I'm gonna celebrate the best time of the year. Let's get it on tonight, so make me lose my mind. And this is what I'm waiting for. Holidays, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes. Whoa.
We were young, busters in the world, preying with the ones that the teacher wouldn't call.
We would stare at each other, 'cause we were always in trouble.
And all the cool kids did their own thing. I was on the outside, always looking in. Yeah, I was there, but I wasn't. So never really cared if I wasn't.
We all need that someone who gets you Like no one else, right when you need it the most. We all need a soul to rely on, a shoulder to cry on, a friend through the highs and the lows. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone, la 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 la.
Then I saw your face, your forgiving eyes, looking back at me from the other side.
Pizza!
And I'm never letting you go.
We all need that someone who gets you like no one else, right when you need it the most. We all need a soul to rely on, a shoulder to cry on, a friend through the highs and the lows. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone. We all need that someone who gets you like no one else, right when you need it the most. We all need a soul to rely on, a shoulder to cry on, a friend through the highs and the lows. We all need a soul to rely on, a shoulder to cry on, a friend through the highs and the lows. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone. Control and Batman with his fist. And clearly I don't see myself up on the list. But she said, where you wanna go, how much you wanna risk. I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale.
Please, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. I've been reading books of old, the legends and the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls a suit before he leaves. But I'm not the kind of person that it fits. But she said, where you wanna go, how much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, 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 I want something just like this. Then you came and you cut me loose. A solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. Will you hold me tight and not let go? Symphony, like a love song on the radio. Will you hold me tight and not let go?
I'm sorry if it's all too much. Every day you're here, I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song
On repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony.
Bo się patrzy na światełka, Mania także na nie zerka. Światła płyną synchronicznie, wyglądają tak prześlicznie. W górę, w dół, w górę, w dół. Tańczą światła, świetny taniec. W górę, w dół, w górę, w dół. Chyba są zaczarowane.
Dziadku, a jak dawniej wyglądała nasza szkoła?
Nasza szkoła? Pozwól, że opowiem ci, jak to było.
Pierwsza wzmianka o szkole w Brennej Leśnicy pochodzi z roku 1876, kiedy to Rada Szkolna Powiatowa w Bielsku, ówczesna nadrzędna władza oświatowa nad szkołami na ziemi cieszyńskiej, uznała konieczność wybudowania w Leśnicy szkoły. Decyzja o budowie szkoły została jednakże przesunięta na lata późniejsze, gdyż gmina Brenna nie posiadała żadnych środków na ten cel. Do budowy szkoły przystąpiono dopiero w 1895 roku. W uroczystym miejscu, jakim jest Dolina Leśnicy, na terenie ofiarowanym przez arcyksięcia Fryderyka, powstała mała szkółka. Była bardzo kameralna, bowiem posiadała tylko jedną salę lekcyjną, gabinet kierownika, dwa pokoje i kuchnię. Mieszkańcy Leśnicy dążyli do rozbudowy szkoły, ponieważ jedna sala była niewystarczająca dla ponad setki uczniów. Wybuch II wojny światowej przekreślił szansę na realizację tego projektu.
Po wojnie nastąpiły zmiany. Kierownik szkoły Michał Zoń zabiegał o przeprowadzenie remontu szkoły. Odnowienie i unowocześnienie szkoły miało miejsce latem 1952 roku. W latach powojennych w szkole uczyło trzech nauczycieli. Zaszła więc konieczność wynajmowania sal u gospodarzy. Korzystano z sali u pani Heleny Heller, pana Franciszka Madusioka oraz u pana Franciszka Hellera. Przemieszczanie się uczniów i nauczycieli pomiędzy salami było jednak bardzo uciążliwe, szczególnie w deszczowe dni i przy dużych opadach śniegu. Sprawa budowy nowej szkoły była nadal aktualna. Uroczyste otwarcie nowej szkoły podstawowej nastąpiło 31 stycznia 1960 roku. Wtedy kierownikiem szkoły był pan Jan Nowaczek. Nowy, jednopiętrowy budynek z czterema salami lekcyjnymi, pracownią do zajęć praktycznych i fizyki oraz niewielką salką gimnastyczną, czytelnią i biblioteką okazał się po paru latach za ciasny, więc w latach 1971-1972 dokonano rozbudowy szkoły. Szkoła zyskała drugie piętro, zmieniono dach i zainstalowano centralne ogrzewanie. W wyniku reorganizacji szkół w gminie Brenna Szkoła Podstawowa nr 3 stała się Szkołą Podstawową nr 1. W 2002 roku Rada Gminy Brenna z wójtem Tadeuszem Mędrkiem podjęła decyzję o budowie sali gimnastycznej na Leśnicy. Przystąpiono do budowy, dokonano również częściowej przebudowy i remontu starej części szkoły. W efekcie piękna sala gimnastyczna została oddana do użytku 25 lutego 2005 roku.
Dziadku, dziadku, jak kiedyś wyglądał parking?
Dawniej nie było tutaj parkingu. Szkoła wyglądała zupełnie inaczej.
W 2012 roku szkoła wzbogaciła się o własną studnię głębinową. Następnie przystąpiono do budowy biooczyszczalni, która zakończyła się w sierpniu 2014 roku.
Ostatnie dziesięciolecie szkoły to czas sukcesów zarówno edukacyjnych, jak i sportowych. Nasi uczniowie reprezentują szkołę w konkursach gminnych oraz powiatowych, a także zgłaszają się do konkursów przedmiotowych. Bierzemy chętnie udział w wielu projektach, które w znaczący sposób podnoszą jakość nauczania.
Dziadku, a czy kiedyś był plac zabaw?
Placu zabaw dawniej nie było, ale dzieci i tak znajdywały sposoby, żeby dobrze się bawić.
Mała szkoła z wielkim sercem to niewątpliwie Szkoła Podstawowa nr 1 imienia Janusza Korczaka w Brennej Leśnicy. Warto przytoczyć słowa pani Haliny Gabzdyl-Pilch, sprawującej funkcję dyrektora od 2003 roku. Brenna Leśnica ma piękną szkołę. Położona na górce, w dolinie płynie rzeczka, a nad nią szumi las. Mamy tu własną studnię głębinową, biooczyszczalnię, plac zabaw, boisko, stołówkę, salę komputerową, radosnych przedszkolaków, fajnych uczniów, wspaniałych nauczycieli troszczących się o wszystkich pracowników obsługi i kochanych rodziców. Aż przyjemnie chodzi się do takiej szkoły. W tym roku skromnie obchodzimy nasze 60-lecie, ale chciałabym podziękować wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do rozwoju naszej szkoły. Na podstawie uchwały Rady Gminy Brenna nr 12 131 16 z dnia 23 czerwca 2016 roku połączono w zespół szkół w Brennej Szkołę Podstawową nr 1 imienia Janusza Korczaka z Gimnazjum imienia Króla Jana III Sobieskiego. Od 1 września 2016 byliśmy zespołem szkół w Brennej. Dyrektorem została Halina Gabzdyl-Pilch. W 2017-2018 zespół szkół automatycznie przekształcono w Szkołę Podstawową nr 1 imienia Janusza Korczaka, mieszczącą się w dwóch budynkach przy ulicy Leśnica 103 i Górecka 224. Obecnie na Leśnicy mamy 3 oddziały przedszkolne i 8 oddziałów klas starszych. Szkoła Podstawowa nr 1 imienia Janusza Korczaka w Brennej Leśnicy posiada bogatą historię. Jest wyjątkowym miejscem. W dalszym ciągu się zmienia i rozwija. Uczy, rozwija talenty dzieci, pielęgnuje tradycję, kształtuje właściwe postawy wychowanków oraz angażuje się w różne przedsięwzięcia, zarówno o charakterze lokalnym, jak i krajowym.
Długie góry dookoła, płynie rzeka, szumi las. Szkolny dzwonek głośno woła, na naukę nam się czas. Nasza szkoła uczy, bawi, w naszej szkole fajnie jest. Janusz Korczak jej patronem, był uczniami szkoły tej. Nasza szkoła uczy, bawi, w naszej szkole fajnie jest. Janusz Korczak jej patronem, my uczniami szkoły tej.